Jolanta Wacławek, pediatra, Instytut Matki i Dziecka, Oddział Hospitalizacji Jednego Dnia. Chcemy dzisiaj powiedzieć o tym, czego szukamy w kosmetykach dla dzieci, co chcemy, żeby tam było, żeby one działały jak najlepiej. Wybór odpowiedniego kosmetyku to czasem duży problem dla rodzica. Dostępność tych kosmetyków w drogeriach, w sklepach kosmetycznych, w aptekach jest bardzo duża. Idziemy i stajemy przed ladami i mówimy, co jest dla naszego dziecka dobre. Przede wszystkim, w jakim wieku jest nasze dziecko? Kryterium wieku, czyli sprawdzamy, czy to jest, kosmetyki mogą być od pierwszego miesiąca, od pierwszego dnia życia, od pierwszego roku, od trzeciego roku i tu musimy bardzo uważnie sprawdzić to, czy przeznaczony jest dla wieku naszego dziecka. Wiąże się to z tym, że w kosmetykach dla danego wieku są określone, zawartość określonych składników w określonych stężeniach, po to, żeby kosmetyk był bezpieczny dla danego wieku. A więc jest to ważne kryterium wyboru kosmetyku dla naszego dziecka. Mamy już wiek, teraz jaka jest skóra naszego dziecka i szukamy kosmetyku dedykowanego do danej skóry i do tego, co chcemy osiągnąć. Czym to ma być nawilżający, odżywiający, regenerujący, natłuszczający. Na kosmetyku zawsze jest informacja, jaka jest funkcja tego kosmetyku, więc musimy wtedy na to sobie spojrzeć i wybrać kosmetyk taki, który będzie odpowiedni dla skóry naszego dziecka. Jeśli mamy podpowiedź od lekarza, to bardzo dobrze, sprawa ułatwiona. Jeśli nie, musimy sami poznać skórę swojego dziecka i o tym zdecydować. A czego szukamy w kosmetykach, kiedy mamy gwarancję, że one są dobre czy odpowiednie dla naszego dziecka? Każdy kosmetyk na odwrocie, na etykiecie ma podany skład. Sprawdzamy, co jest w składzie i sprawdzajmy, co jest w składzie. To jest dobry nawyk, sprawdzanie, co jest w składzie, bo wtedy szukamy tych dobrych składników, a jednocześnie możemy zobaczyć, jakie są złe składniki. O tym mówimy w innym filmie. Te dobre składniki, to czego szukamy i co powinno być w kosmetykach dla dzieci, to są emolienty, ceramidy, czyli substancje, które będą dbały o odpowiednie nawilżenie skóry naszego dziecka, będą dbały o barierę lipidową, regenerowały tą barierę lipidową, regenerowały naskórek, bo o to nam chodzi, żeby skóra była w jak najlepszej kondycji. Czego szukamy dalej? Depantenol to jest składnik, który będzie łagodził podrażnienia. Niacynamid też jest składnikiem dobrym. Alantoina Betaina to są z kolei składniki, które bardzo dobrze pielęgnują skórę, łagodzą też podrażnienia. Preparaty, które zawierają owies. Dodatek owsa lub są całe serie produkowane na bazie różnych wyciągów z owsa, to znakomite preparaty do pielęgnacji skóry atopowej, skóry, która jest mocno podrażniona. One mają działanie przeciwzapalne, łagodzą świąd i bardzo dobrze kondycjonują tą skórę, czyli utrzymują ją w dobrej kondycji. Chwalone są przez użytkowników i znajdujemy takie całe duże serie zawierające owies. Czasem dodatki niektórych ziół, które mają działanie przeciwzapalne, to też dobre składniki. Nagietek jest tu takim składnikiem, o którym mówię. Jeśli znajdziemy go w składzie, tak, jest to też dobry preparat. Cynk. Cynk to jest składnik, który jest pożądany w wielu preparatach, nie zawsze jest dodawany, on sprawia, że konsystencja jest troszkę inna, ale dodatek cynku to łagodzenie podrażnień, to gojenie drobnych ran, więc jak najbardziej. Depantenol to też bardzo dobry składnik kosmetyków do pielęgnacji skóry dziecka. Łagodzi podrażnienia, pomaga w gojeniu drobnych ran, jak najbardziej pożądane. Kwas hialuronowy to składnik, który dba o zachowanie odpowiedniego nawodnienia skóry. Bardzo dobrze działający w takim razie. Kosmetyki dla dzieci, musimy pamiętać jeszcze jedna rzecz. Substancje zapachowe. Czy one są potrzebne w tych kosmetykach? Nie zawsze. Czasem mogą podrażniać, więc zwróćmy też uwagę na to, czy jest to preparat o dużym, mocnym zapachu, który może podrażnić, czy jest to preparat o bardzo dyskretnym zapachu lub bezzapachowy. Do pielęgnacji skóry najmniejszych dzieci na pewno te bezzapachowe są dużo lepsze, dużo bardziej polecane. Kosmetyki Dada Extra Care to kosmetyki, które właśnie wpisują się w ten dobry skład. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych filmików na kanale epozytywnaopinia.pl.